Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny wywiad z cyklu Z biznesem Ci do twarzy, a moim gościem jest tradycyjnie niesamowita osoba, którą poznałam w trakcie spotkania Rozwijalni Kobiet w Poznaniu. Agata Bieniek. Agata, poznałyśmy się jakiś czas temu na Rozwijalni Kobiet.
Cześć, witam. <laughs>
Teraz wspólnie realizujemy też dzięki temu inne projekty biznesowe.
Mhm.
Ja bym chciała na początku, abyś troszkę powiedziała osobom, które oglądają ten wywiad, czym ty się zajmujesz teraz? Bo wcześniej pracowałaś w branży prawniczej, w branży ubezpieczeniowej, w branży modowej. No, a co robisz teraz?
Mhm. <laughs> Słuchajcie, teraz zajmuję się, zawsze marzyłam o tym, tak naprawdę, może zacznę tak właśnie od tych pierwszych moich zajęć, bo przez ostatnie kilka lat pracowałam w branży sprzedażowej. Byłam przedstawicielem handlowym, tak jak właśnie Aniu powiedziałaś, w branży ubezpieczeniowej zaczynałam, później była branża prawnicza, ale ja bardzo miałam, bardzo jakby chodziło za mną takie przeświadczenie, że do takiego już pełni szczęścia w tym wykonywanym zawodzie brakowało mi takiego dawania wartości drugiej osobie, tak? Ja po prostu chciałam pracować, ale żeby to miało też jakiś sens głębszy, nie?
Jakiejś misji szukałaś może?
Jakiś taki, tak, jakiejś wartości w tym wszystkim szukałam, a tamto, no, tamtego aż tak w takim dużym stopniu nie doświadczyłam, no nie? Po tej branży prawniczej akurat narodził się mój drugi syn i to był taki świetny moment, bo to często jest taki bardzo przełomowy moment dla kobiet, gdzie przy narodzinach dziecka mamy więcej tego czasu takiego od pracy wolnego i przychodzi dobry czas na zmiany wtedy, co nie? I ja rzeczywiście, zresztą już wcześniej, kilka lat wcześniej chodziło za mną też taka myśl, że, bo ja bardzo, bardzo lubiłam swoją pracę. Tylko też zdałam sobie sprawę w pewnym momencie, kilka lat temu, że jeżeli ja nadal będę w ten sposób pracowała, czyli tak po prostu z miesiąca na miesiąc dostawałam wynagrodzenie, było bardzo wygodnie, bardzo dobrze nam się żyło ogólnie rodzinnie. To wynagrodzenie spływało sobie co miesiąc i niczego nam generalnie nie brakowało. Ale ja doszłam do jakiegoś olśnienia, <laughs> że przecież jeżeli tak dalej będzie, to za 10 lat, czy za 20 lat, czy w momencie, kiedy trzeba będzie przejść na emeryturę, ja tak naprawdę zostanę zupełnie z niczym, tak? Także, bo też prowadziłam działalność gospodarczą przez, znaczy przynajmniej tak byłam zatrudniona na zasadach działalności gospodarczej, więc te najniższe świadczenia przez całą moją karierę zawodową były płacone. Dzieci za 10 lat mi dorosną, jak ja je wykształcę, no zaczęłam już mieć z tyłu głowy myśl, że nie mam wyjścia, muszę coś wymyślić takiego, co pozwoli mi zbudować na przyszłość jakieś po prostu jakieś bezpieczeństwo finansowe.
Stabilizację. I tak trafiłaś do marki Organic Life.
Tak. I tak trafiłam właśnie. Tak, i tak trafiłam do marki Organic Life, która działa w modelu marketingu sieciowego, marketingu rekomendacyjnego. Tego typu Branża już, to nie jest tak, że pierwszy raz na to się napotkałam, gdy przyszłam na takie spotkanie otwarte w Poznaniu, właśnie Organic Life.
Mhm.
Już miałam wcześniej, nawet na samym początku tej mojej kariery zawodowej, sprzedażowej, miałam już różnego rodzaju zaproszenia, propozycje do tej branży. Natomiast no jakoś tak nikt mi tej idei nie sprzedał po prostu, nie? To były jakieś takie produkty, których ja też nie wyobrażałam sobie, że ja bym mogła do ludzi z tym pójść. Jakoś to mnie w ogóle nie zainteresowało.
Mhm.
To chyba tak jest, że ta branża MLM to faktycznie trzeba trafić na dobry moment w życiu, żeby znaleźć ten swój cel, żeby to po prostu robić skutecznie i tak na dłużej, nie?
Mhm. A powiedz, bo tych firm z branży MLM na rynku jest coraz więcej, one rosną jak grzyby po deszczu, no bo to jest bardzo dobry sposób dystrybucji produktów i dotarcia do klienta.
Oczywiście. Oczywiście.
A dlaczego wybrałaś akurat tą markę? Dlaczego Organic Life?
Mhm.
Dlaczego naturalne dermokosmetyki, a nie inną firmę?
Mhm. <laughs> Mhm. Tutaj mi wszystko pasowało dlatego, bo ja właśnie jak mój syn się narodził i już podjęłam decyzję, że no bardzo bym nie chciała wracać do mojej poprzedniej pracy, choć ją lubiłam, ale właśnie no, ona mnie do niczego na przyszłość nie zaprowadzi. Zaczęłam gdzieś tam szukać w głowie pomysłu, co ja bym mogła robić właśnie innego, gdzieś na własną rękę, budować coś. No bo najpierw zanim jeszcze trafiłam do Organic Life, no miałam pomysł, żeby po prostu jakąś firmę założyć, tak? Że ta działalność gospodarcza taka prowadzona pomoże mi zbudować na przyszłość właśnie taką stabilizację. I wymyśliłam sobie taki projekt, że ja będę promowała polskie firmy. Bardzo, bardzo lubię polską produkcję, uważam, że po co mamy kupować, wspierać jakąś gospodarkę zagraniczną, skoro my mamy w Polsce naprawdę świetne produkty, świetne firmy. I wymyśliłam sobie, że będę promowała polskie firmy, między innymi ubraniowe i kosmetyczne.
Mhm. No i tak się poznałyśmy właśnie, jak promowałaś markę Mia.
I tak się właśnie, tak, promowałam markę Mia, markę odzieżową, natomiast też miałam zamiar zająć się właśnie kosmetykami, zwłaszcza naturalnymi kosmetykami, dlatego że ja, tak jak już od kilku dobrych lat wszyscy wiemy, jakie niebezpieczeństwa na nas czyhają w pożywieniu, tak? I to jest już taki temat dosyć mocno przerabiany od lat.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o branżę kosmetyczną, to jeszcze nie jest tak popularny i wiele, wiele osób nie jest jeszcze świadomych tego, jak bardzo niebezpieczne jest używanie syntetycznych produktów. Nie? Dlatego właśnie jak przyszłam na to spotkanie Organic Life i dowiedziałam się, zobaczyłam, tam są kosmetyki, posłuchałam prezentacji, no to mówię, wow, no super, no polska firma, kosmetyki naturalne, super ceny, normalne, takie, do których ja jestem przyzwyczajona, no to ja będę kupowała, nie?
I też moment dobry, nie? Akurat w dobrym momencie trafiłaś na to spotkanie.
Tak, tak, bo najpierw była prezentacja o produktach, a potem była prezentacja, że to jest biznes, marketingsieciowy, tak? I tak sobie myślę, aha, dobra, czyli to jest MLM. Ale tak ten MLM za mną w sumie chodził przez jakiś tam czas, ja wiedziałam, Wiecie co, powiem Wam tak. Tak, różne opinie o tej branży gdzieś tam można usłyszeć, tak? Różne. Natomiast i tak było też ze mną. Ja nikogo w otoczeniu moim nie miałam takiego, kto by się utrzymywał z tej branży albo przynajmniej jakieś dobre pieniądze zarabiał. Dlatego ja też miałam takie odczucia, po prostu nic nie wiedziałam na ten temat. Wiedziałam natomiast tylko jedno i dlatego ja ciągle miałam to też z tyłu głowy, tam są pieniądze.
Mhm.
Tam można zarobić naprawdę dobre pieniądze. Tylko ja nie wiedziałam jak, nie wiedziałam w ogóle, o co tam dokładnie chodzi, na czym to polega, jak to się robi i tak dalej. No i po tej prezentacji właśnie Organic Life i wracając do domu wiedziałam już, w zasadzie decyzję miałam podjętą, że tak, to jest idealny moment, ja właśnie teraz będę to robiła.
Mówi się, że nic się nie dzieje przez przypadek, także pewnie nie przez przypadek trafiłaś na to spotkanie.
O nie! Uważam, że to było przeznaczenie.
No właśnie, i tu mamy, to jest jeden z produktów Organic Life, zresztą ja też używam, lubię, przepadam. No właśnie, i czym ta marka, czym te produkty, bo wiem, że można jeść, tak?
O co chodzi z tym peelingiem?
Bo są naturalne. Czym ta marka się różni od innych marek z naturalnymi kosmetykami?
Tak, tak. Już ta świadomość jest coraz większa, jeżeli chodzi o zdrowe kosmetyki i rzeczywiście coraz więcej produktów pojawia się w ofercie, w ogóle ogólnie na rynku, po prostu produktów takich naturalnych albo przynajmniej no, z nazwy naturalnych, różnie to z tym bywa, więc też tak bądźcie też czujni, natomiast na pewno jest to taki bardzo zauważalny trend, że ludzie już szukają i potrzebują naturalnych kosmetyków.
Z nazwy często.
Zresztą to wynika z tego, że no po prostu my chcemy być zdrowi i dobrze wyglądać. To chyba nikt tego tutaj nie zakwestionuje. Czym się różnią te produkty od całej masy innych? Tym się różnią, że to są dermokosmetyki, a nie kosmetyki. A różnica polega na tym, że w dermokosmetykach mamy bardzo wysokie stężenie składników aktywnych, tak? Czyli to działa na naszą skórę nie tylko pielęgnacyjnie, tak? Ale przede wszystkim funkcyjnie. Jeżeli mamy na przykład suchą skórę i użyjemy serii nawilżającej, to te dermokosmetyki zwalczają suchość i dodatkowo nawilżają, a nie tylko tam gdzieś powierzchownie mają jakieś substancje, które gdzieś tam tymczasowo sprawią, że czujemy się nawilżeni, nie? Tak to wygląda.
Czyli coś więcej niż takie zwykłe kosmetyki naturalne, można powiedzieć.
Tak, dokładnie, bo to, co wyróżnia te produkty, to to, że one są w normalnych cenach, tak? Czyli normalnych mam na myśli to, że my jesteśmy też przyzwyczajeni, że kosmetyki naturalne po prostu są bardzo drogie, tak?
Mhm.
To wynika, te prawdziwe, naturalne, tak.
Takie prawdziwie, prawdziwie naturalne. Mhm.
To wynika z tego, że surowce po prostu są bardzo drogie. To jest 10-20 razy więcej trzeba zapłacić za surowiec naturalny w porównaniu do syntetycznego składnika, prawda?
Mhm.
A te produkty właśnie przez to, że nie ma ich w sklepach, tylko są po prostu w innym modelu <laughs> dystrybuowane, bezpośrednim, gdzie my możemy sobie to kupić bezpośrednio u producenta, Kosztują mniej więcej tak samo jak średnio w sieciach handlowych.
Mówiąc bezpośrednio od producenta, masz na myśli to, że to jest sklep internetowy, tak?
Dokładnie. To jest sklep internetowy. Kupujemy sobie tam kiedy chcemy, za ile chcemy, co chcemy, bez żadnych ograniczeń.
Mhm.
I nie musimy, i jeżeli na przykład kupuję sobie peeling do ciała, bo chcę sobie zrobić przyjemność, bo chcę nadać mojemu ciału, to jakby dostarczyć do mojego ciała, do mojej skóry ogromną ilość substancji takich aktywnych, dobroczynnych dla naszego właśnie, dla naszej skóry, to ja płacę za peeling, a nie opłacam całą rzeszę pośredników, jak ma to miejsce kupując w sklepach stacjonarnych.
Mhm.
No bo tak to niestety jest.
A ja chciałam jeszcze, Agata, nawiązać do tego, mówiłaś branża MLM. Ja wiem, na czym polega branża MLM, no ty dobrze też, ale większość ludzi nie wie albo zupełnie opacznie rozumie ten skrót.
Mhm.
Jakbyś mogła przybliżyć, co to znaczy?
Tak, tak, tak. Co to znaczy?
Co to znaczy branża MLM?
<laughs> Jasne, nie dziwię się, że tak jest, że wiele osób nie do końca wie, o co chodzi i raczej taką mamy naturę, że jak czegoś nie wiemy, nie rozumiemy, to raczej sceptycznie się do tego bardzo odnosimy albo wręcz niechętnie.
No co? Mhm.
To wynika z tego, no branża MLM jest znana i te firmy, które działają w tym modelu dystrybucji w Polsce już od kilkudziesięciu lat funkcjonują. I przez to, że tak łatwo można zacząć działać w tej branży, że to jest biznes, który nie ma jakichś barier wejścia, tak?
Czyli inwestycji nie ma.
Tak naprawdę tak, nie trzeba tutaj inwestować żadnych środków, nie trzeba dysponować konkretnymi jakimiś kwalifikacjami. Teoretycznie każdy może robić to. Przez to wiele osób no po prostu było źle wyedukowanych, albo na przykład nie chciało nieść wartości drugiej osobie, tylko po prostu chciało się szybko wzbogacić. To tak jak w każdej innej branży, tak? Nie wszyscy są uczciwi i nie wszyscy etycznie podchodzą do swojej pracy po prostu. A polega to, słuchajcie, na tym, że ja jako taki partner biznesowy właśnie Organic Life rekomenduję zmianę sklepu po prostu, tak? Czyli spotykam się znaczy rekomenduję tę zmianę sklepu wśród moich znajomych, powiedzmy, w moim otoczeniu. Natomiast głównie cały ten biznes polega na tym, że ja szukam i współpracuję z osobami, które również chcą to robić, tak?
Mhm.
Czyli po prostu buduję zespół osób, które również chcą w ten sposób, które po prostu chcą używać zdrowych kosmetyków, które dbają o swoje zdrowie, o zdrowie swojej rodziny i które mają, no nie wiem, kilka godzin w tygodniu chcą po prostu się rozwijać i chcą dodatkowo budować sobie właśnie taką stabilizację na przyszłość, nie?
Czyli można w skrócie tak powiedzieć, że to jest taki model, w którym zadowoleni klienci promują produkty, mówią o tym dalej swoim znajomym, a firma im po prostu za to płaci, za to się odwdzięcza i otrzymują w pewien sposób, można powiedzieć, wynagrodzenie.
Tak. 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 Słuchajcie, dokładnie. Tak, no zobaczcie, jak to jest.
Okej.
Rekomendacja. Przecież to jest najlepsza reklama poczta pantoflowa. Zawsze to słyszeliśmy, prawda? Zobaczcie, jak to jest. Jesteśmy teraz w takim tutaj pubie fajnym na Starym Rynku w Poznaniu, tak? Gdybym ja poleciła ten pub na przykład mojej koleżance czy koledze, tak? I mówię, słuchaj, byłam w super miejscu, ekstra, jak będziesz się wybierać, będziesz szukać miejsca, to idź tam, jest fajnie, jest dużo roślin, przyjemna muzyka, naprawdę fajny tu klimat. I ta osoba przyjdzie, no nie wiem, może jakieś mi się uda tutaj układy <laughs> wykonać, ale co do zasady właściciel tego pubu no raczej mi za to nie zapłaci, ani nawet żadnego rabatu nie dostanę, ani nic.
Mhm.
A ten mój kolega, któremu poleciłam, poleci dalej swoim znajomym i oni też przyjdą, no to jakby pośrednio ode mnie to wyszło, tak?
Mhm.
I fajnie by było, żeby właśnie za te kolejne osoby, dzięki którym zwiększa się obrót właściciela tej firmy, żebym ja dostała jakieś wynagrodzenie, jakąś gratyfikację, albo przynajmniej żebym miała kawę za darmo, nie? To by było miło, nie?
Może coś jeszcze dzisiaj wynegocjujemy.
<laughs>
No właśnie, czyli jest tak, że Organic Life po prostu płaci za taką reklamę, za pośrednictwo, za to, że pomagamy im dotrzeć do nowych klientów, którzy kupują sami sobie produkty w sklepie internetowym.
Dokładnie, za reklamę, tak, tak. Dokładnie. Tak, tak, tak.
Super, to teraz myślę, że to już jest dla wszystkich jasne. Agata, masz dzieci, zajmujesz się działalnością biznesową, masz też jeszcze inne swoje pasje. Jak ty to godzisz wszystko razem?
<laughs> Słuchajcie, godzę to, ponieważ zawsze miałam taką potrzebę wewnętrzną, jak szukałam sobie zawsze pracy, to takim moim kryterium podstawowym była elastyczny czas pracy. Tak? Dla mnie to było kryterium podstawowe. Zawsze jak pracowałam, to nie, w taki sposób, żebym mogła sama sobie ustalać przynajmniej, może nie w 100%, ale w większości jakby ten wymiar pracy samodzielnie, żeby to było elastyczne. No i tak właśnie też w tym biznesie dokładnie też tak jest. Tutaj my pracujemy, my działamy w takich momentach, kiedy po prostu możemy, tak?
Czyli sama sobie dostosowujesz czas pracy do tego, jak możesz.
Czyli sama sobie to elastycznie dostosowuję, tak. Mam małe dziecko, które, no teraz już Stasiek ma 2 lata, starszy Szymek ma 9 lat, więc on już nie potrzebuje takiej opieki, też już wszystko swoje choroby przechorował i jest spokój. Natomiast Stasiek ostatni rok w żłobku przechorowany totalnie i ja sobie tak mówiłam, Boże, gdybym ja miała być w pracy i za każdym razem co 2-3 tygodnie miałabym się tłumaczyć przełożonemu, że ojeju, moje dziecko znowu chore, to by mnie najbardziej, słuchajcie, stresowało.
To długo byś nie popracowała, prawdopodobnie.
Dlatego ja Każde zajęcie, którego ja się podejmowałam, to musiało być zajęcie elastyczne, nie? A akurat ta branża MLM jest taka, że tutaj nie trzeba rzucać swojej pracy, etatu czy swojego biznesu, tylko tutaj można dodatkowo, i tak zazwyczaj jest, nie?
Mhm.
Że to jest takie dodatkowe coś, od tego się zaczyna, no a apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Nigdy nie wiadomo, co dalej z tego wyniknie.
<laughs> I po latach czasami proporcje się zmieniają i ludzie zajmują się potem tylko tym, taki dostrzegą ten potencjał.
Super, to teraz już wiemy, czyli elastyczność.
<laughs>
Znaczy główny atut to jest elastyczność i dzięki temu możesz ten dzień sobie ułożyć tak, jak chcesz i poświęcić czas też dzieciom między innymi.
No przede wszystkim elastyczność. Tak, tak, i mogę sobie ułożyć, oczywiście. Tak, tak.
Agata, już powoli będziemy zmierzać do końca, chociaż nam się super rozmawia, ale czas już nas nagli.
No, można o tym dużo gadać.
Powiedz, gdyby ktoś chciał się z Tobą skontaktować, wiem, że prowadzisz swój fanpage, jak można do Ciebie dotrzeć, poczytać, zobaczyć Cię w akcji?
Tak. <laughs> Tak.
No właśnie.
Słuchajcie, przede wszystkim zapraszam Was na Facebook. Tam prowadzę fanpage pod tytułem Zawsze w dobrym stylu. Możecie mnie też, możecie na ten fanpage trafić z mojego profilu prywatnego Agata Bieniek na Facebooku. Założyłam też jakiś czas temu kanał na YouTubie, ale generalnie Facebook to jest takie źródło, gdzie najszybciej po prostu, po pierwsze mnie znajdziecie, a po drugie też zobaczycie, będziecie mieli możliwość dużo się po prostu dowiedzieć o samej branży, o tych produktach, bo ja tam dosyć aktywnie działam. Organizujemy też spotkania otwarte, właśnie na które zapraszamy, nawet w przyszłym tygodniu takie będzie. Także jeżeli właśnie ja na takim spotkaniu otwartym rok temu się pojawiłam i po prostu moje życie się totalnie zmieniło i moje perspektywy przede wszystkim się zupełnie zmieniły. Wreszcie jestem taka spokojna, że ja jestem w dobrym miejscu, ja wiem, ja idę jakby dobrą drogą, bo do tej pory to było takie wygodne życie, a też tylko Wam powiem jeszcze na zakończenie, że właśnie ta wygoda i ten komfort, jak nam się żyje dobrze, to jest taki największy wróg rozwoju, nie? Bo my nie mamy potrzeby, bo mamy dobrą pracę, mamy wygodnie, albo mąż zarabia i tak dalej i nam się wydaje, że my nic nie musimy.
A czasami mąż dużo zarabia też, tak, nie?
Natomiast sytuacja może się naprawdę w różny sposób potoczyć, to nasze życie, ale nawet jeśli, bo oczywiście życzę wszystkim wszystkiego dobrego i żeby wszystko się dobrze potoczyło, to żeby na koniec, na tej emeryturze nie,
Móc korzystać z życia.
no po prostu móc korzystać, nie martwić się, tak? No.
A nie żyć jakby od pierwszego do pierwszego i zastanawiać się, czy nam starczy, czy nie wystarczy, nie?
Tak, tylko podstawa jest taka, że my musimy sami o to zadbać, a nie przybierać postawę, że a będzie co ma być. Bo dosłownie ostatnia taka moja myśl. Wyobraźcie sobie siebie sprzed 10 lat. Co było 10 lat temu? Jaką mieliście sytuację 10 lat temu i jaką macie sytuację dzisiaj? Czy jesteście szczęśliwi tak, jak jest dzisiaj, nie? Na przykład pod kątem finansowym, może się bardziej rozwinęliście i jesteście jakby na lepszym poziomie finansowym, ale czy na poziomie na przykład czasowym Jesteście na takim poziomie, jakim byście chcieli. To teraz sobie wyobraźcie, co będzie za 10 lat, jeśli nic dzisiaj nie zmienicie.
Mhm.
Prawdopodobnie nic lepszego się nie wydarzy. No chyba że, nie wiem, jakiś procent, 1% ludzi po prostu będzie miał jakieś super szczęście, że coś się wydarzy, że będzie im dobrze. Nie?
No nic, czasami po prostu...
Wygrają jakąś nagrodę, tak? Dużego lotka, czy tam jakieś inne te...
Ale to nie ma co na to liczyć.
No dokładnie.
Raczej ja wychodzę z założenia, żeby liczyć na siebie, niż żeby oczekiwać nie wiadomo czego od innych osób, czy od państwa, czy jakiejkolwiek instytucji, że coś nam dadzą, że coś nam się należy.
Zdecydowanie. Tak, tak, tak.
No tak, no czasami trzeba podjąć jakieś konkretne decyzje.
Niezależność.
Ja jakiś czas temu też taką decyzję podjęłam, odchodząc ze stabilnego etatu, zakładając swoją firmę, rozwijalnię kobiet i realizując się w innych projektach. No więc czasami po prostu trzeba spojrzeć na to swoje życie i się odważyć.
No ty podjęłaś bardzo taką odważną decyzję faktycznie, ale pamiętajcie, że nie, można zacząć bardzo małymi kroczkami, dosłownie tip-topkami możemy zacząć zmieniać, bo jeżeli my będziemy robić jeden mały kroczek każdego dnia, to zobaczcie, co będzie za rok.
Mhm.
Zobaczcie, nie? Co będzie za rok, jeżeli my dzisiaj dosłownie malusieńkimi kroczkami zaczniemy uczyć się nowych rzeczy. No i przede wszystkim przebywać w pozytywnym towarzystwie, bo też taka moja dewiza, otaczać się ludźmi pozytywnymi i takimi, którzy odnieśli sukces, a nie tymi tam, co ściągają w dół.
Mhm.
<laughs> I tego wam bardzo życzę.
Tak. I takich pozytywnych ludzi możecie, takie pozytywne osoby możecie spotkać między innymi na spotkaniach Rozwijalni Kobiet, ale też w Organic Life z tego, co zresztą obie dobrze wiemy.
<laughs> Jasne.
Agata, już ostatnia kwestia, ostatnia rzecz. Cele masz, to wiem dobrze, a jakie masz marzenia?
Słuchajcie, marzenia to ja mam, oczywiście właśnie, żeby powiem wam o moim jednym takim docelowym marzeniu i to nie jest jakaś rzecz, to nie jest nic materialnego.
Tak w skrócie.
Moje marzenie jest takie, że ja siedzę sobie z moim mężem, jesteśmy już starzy, pomarszczeni, ale jesteśmy totalnie szczęśliwi, że sobie siedzimy na jakiejś, nie wiem, wyspie, jakiejś plaży, takie coś, takie krajobrazy, słuchajcie, tropikalne mi się kojarzą i mamy takie poczucie i spokój i takie spełnienie, że przeżyliśmy bardzo wartościowo życie, że daliśmy dużo wartości innym osobom, że nasze dzieci są szczęśliwe, że nasze dzieci, nasi synowie potrafią uszczęśliwiać inne osoby. To jest moje marzenie, tak? Że my po prostu się cieszymy z naszego życia, że my jesteśmy dumni z tego, co my zrobiliśmy, że my wykorzystywaliśmy różne szanse.
Mhm.
Oczywiście nie wszystko się da wykorzystać, bo my tego nigdy nie wiemy, decyzje są trudne, ale najgorsze, co może być, to mieć takie poczucie, że miałam tyle szans, a nie wykorzystałam żadnej, albo no, nie podjęłam tych kroków, nie?
I ich nie wykorzystałam.
Agata, jesteś na dobrej drodze. <laughs> Doskonale to wiem. Bardzo Ci dziękuję za tą dzisiejszą rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję.
Dziewczyny, takie niezwykłe osoby możecie spotkać też na spotkaniach Rozwijalni Kobiet w Poznaniu, a najbliższe spotkanie 20 sierpnia i na tym spotkaniu również Agata będzie i będzie można z nią na żywo porozmawiać.
Zapraszamy serdecznie.
Bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia na Rozwijalni Kobiet w Poznaniu.
Dziękuję bardzo. <laughs> Pa, pa!